Państwowa Komisja Wyborcza. Dzisiaj trwają przygotowania do wiecu po wyborach o dwudziestej pierwszej trzydziestego listopada. Tutaj będzie się działo. No i jest z nami twarz Telewizji Narodowej, znany z wielu wystąpień, kandydat do Sejmiku z Wspólnoty Patriotyzm Solidarność, Radosław Siedlecki. Bardzo proszę.
Zgadza się, panie redaktorze. Jestem tu po to, aby zaprotestować przeciwko temu draństwu, co się wydarzyło, bo to jest przekręt na wysoką skalę światową, jaką sobie urządzili, licząc głosy ręcznie, bo niby się im system zepsuł. System to się im nie zepsuł, a jak zepsuł się, to specjalnie. Szanowni drodzy rodacy, my tu jesteśmy w Polsce, my nie jesteśmy na Białorusi, my jesteśmy Polakami żądającymi wyjaśnienia jak najszybszego tego, co się wydarzyło z tymi naszymi wyborami. Do dnia dzisiejszego nie ma wyników wyboru na Wspólnotę Patriotyzm Solidarność i tu jest kompletnie pytanie. Domagam się, aby Państwowa Komisja Wyborcza udostępniła listy, na których były głosy ewentualnie na mnie, na Radosława Siedleckiego, żeby je zweryfikować.
I potem te głosy zostały unieważnione przez zostawienie krzyżyka.
Prawdopodobnie tak, dlatego właśnie żądam, aby jak najszybciej to wyjaśnić, bo na Wspólnotę Patriotyzm Solidarność wiem, że kilka osób głosowało, nawet kilkanaście osób głosowało. Moi znajomi pisali wielokrotnie do mnie, że głosowali na mnie i ja się pytam, gdzie są te wyniki, na kogo one poszły, czy one poszły na tych łobuzów z Polskiego Stronnictwa Ludowego, co niby wygrali z Platformą Obywatelską, czy jeszcze gdzieś dalej te głosy poszły?
O to pyta się sprzed Państwowej Komisji Wyborczej Radosław Siedlecki.
O to pytam się Radosław Siedlecki.